Tutaj wyszło przed chwilą 10 groszy, a tutaj już się cieszę, bo <laughs> już patrzyłem, już oglądałem, odłożyłem. Jest sreberko, ale mistrz. Ściągnę rękawice, ale piękna. Ja bym sobie nie robił. Słuchajcie, pierwszy sygnał 8,7 <laughs> i chyba grube srebro. Kurczę. Przetrę delikatnie. Piękna moneta. Dwie mareczki. Ale cudo. Ale strzał. Z Hamburga. Patrz.
Kurde, ale monetka fajna.
Super, nie?
No.
No.
Przyszedł i kuźwa i mareczkę wyciągnął.
<laughs> O, ja ciebie. To ja już mogę iść do auta, tak?
Tak, to już do auta. Tobie już dziękuję, idę do auta.
No i już po imprezie. I mennica J. Ale moneta. <laughs> Co to jest?
No a jak my?
Ja ciebie.
Teraz zostaniesz łopatą.
Piona.
Pokaż.
Ja. Ja.
No kur...
<laughs> Ja. Ja. To jest niemożliwe.
Ale on wlazł przede mnie, to jest niesprawiedliwe.
To się nie dzieje. To się nie dzieje. To samo co ja mam, tylko piona.
Aha. Ale jak przednie...
No kurczę!
Nie mogę! Ja przewaliłem, spadłem?
Ja... No bo ja mówiłam, że ja chcę markę wykopać dzisiaj.
Ja.
Patrz, wlazł przede mnie świnia jedna i popatrz.
Gdzie przewaliłem, spadłem?
No przywaliłeś, no.
Ja idę do
Gdzie?
Przywaliłeś, no tutaj.
A, tu.
domu. To jest niesprawiedliwe.
Ale ona duża była, nie moja wina.
Ale to jest szczyt chamstwa.
Ona się jeszcze leciutko. Ale co ja tylko przed ciebie weszłem.
Ja cię, ponieważ.
No popatrz, specjalnie wlazł przede mną na moją ścieżkę i wykopał na mojej ścieżce moją monetę, no.
Ale jaki stan.
Ale już jest po ciężkich, kurde, tych.
No bo to...
To jest zarysowana z drugiej strony.
Nie. Koniec, nie odzywam się do ciebie.
Moje. Czekaj, idę.
<laughs>
No patrz, przede mnie wlazł.
No, widzisz?
Widzisz, wlazł przede mnie specjalnie. Mówi, idę przed tobą, bo coś znajdę. I popatrz, ja Adolfa, a on Marka.
No widzisz, ja miałem przeczucie.
Ale moneta, ale moneta. Patrzcie, wykopałem teraz fenolka, prusaczka.
Masz ten zaszczyt i przejeboność.
Patrzcie. I jeszcze mi się bateria kończy. Także podsumowanie będzie w domu.
Mama, idź ode mnie.
30 sekund zostało. No i to Mistrzostwo Świata. No Maciek rozwalił dzisiaj system. Nie?
No. <laughs> Ja już się nic nie będę odzywać.
Pobiliby się na polu.
O, nie przesadzaj, nie byśmy się nie bili. Następnym razem szpadelkiem dostanie i nie będzie szedł przede mną.
Ale moneta. Moneta mistrz. Tutaj moja. Nie wiem, 2-3 miesiące temu wykopałem.
Ale jego jest inna.
No inna. Moja jest już z dużym orłem. 1907. Pokaż mi tamtą moją. Moją dwójeczkę. No jest piękna moneta.
Chyba to.
I tu moja po dopieszczeniu. Piękne ma lustro menicze. To jeszcze trochę czarnego zostało, ale nie chciałem jej za bardzo. Jakiś ślad musi być. Moneta, jakby nie patrzeć, z ziemi, ale w pięknym stanie. Że tak to wygląda. Super. Słońce zachodzi, a tutaj zaczyna się coś dziać. Jest kolejna monetka. Ja cię nie mogę. <laughs> Ola, żałuj. Żałuj, że nie pojechałaś. Przetrę. Taka moneta wymaga zdjęcia rękawicy. Jest 12. część talara. 1842 rok. Ale piękna monetka. Jej.
No wyostrz ładnie. Już powoli trzeba latarkę włączyć. Hanower. Co będzie? FRNST. August. Król piąty Hanoweru. Menica S. Jak dobrze przeczytałem. No mega strzał. Mega strzał i drugie sreberko. Ola tam jest za krzakami. Sygnał 53. O ja ciebie. Jest hammer. Jest hamerek. Wow! Będzie 3 krejcary. Chyba. Przetarłem w paluchach. Jest 1700. Nie widać reszty daty. Ale mi się łapy trzęsą. W końcu. Józef. Ale piękna 3 krajcarówka. Szkoda, że jest pognieciona. No ale monetka mistrz. Sreberko! Dajesz, bo piękne. Ściągnę rękawice. Jeszcze nie ten. I delikatnie.
Co to jest?
Konik. Ale monetka.
Ale ładne, masakra.
No tak na szybko na polu próbowaliśmy coś znaleźć. No i niestety wujek Google nic nie mówi. Prawdopodobnie dwa silberki miasta Lundberg w Niemczech. No mega strzał. No i już miałem w ręce. Jest w końcu jakaś ciekawa monetka. Zdjąłem rękawice. Przetrę delikatnie w mokrych paluchach. 24 część talara. 1800. No wyłoż ładnie. 30 chyba. Kurde, wyschło i nie widać. Albo 30, albo 0. 0 któryś. Ale piękna monetka. I to jest strzał dnia. Pierwsza moja taka. Użyłem środka jak Mr. Luny. 1802 rok. Piękna monetka. Super. Co to?
To tam jest napisane, ale nie wiem, co to jest.
Silver grosz. 2,5.
No na pewno nie silbergrosz, przecież na silbergroszu jest inna twarz, nie?
Tak, taki.
Czy mi się wydaje? Tak?
2,5 silver grosza, no.
Tak. Taka czekaj.
Nie.
To jakiś guzik ci wyleciał. Pokaż. Ale to nie będzie ten. Nie jest napisany silbergrosz. Ani 2,5, ani nic.
Szósta część talara.
Weź to przeczyść, to masz szczoteczkę? No, ale została w koszuli.
Ładne, grube srebro.
No i pokaż. Napiszę dziś.
No.
Napisane jest tutaj, nie?
Szósta część talara.
1823?
Mhm. Piękne srebro. Tup, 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 O! O! Ja ciebie! <laughs> Jest grube srebro. Chyba trójeczka. Jest stary Willy. Ktoś mu fryzurę przetrącił. Ale to nie ja. Żurawie się wydzierają. Pięknie. Jak to brzmi. Witamy, witamy. My znowu w lasku. Dosłownie 5 metrów od auta. Pierwszy sygnał. Jest. Jest Adolfik.
Ja mam jeden złoty.
Masz złotówę?
Ale chodź zobaczyć.
Idę. Czekaj, tylko słuchawki zrzucę.
Pisze złoty, nie?
Żniwiarka.
Złoty pisze, nie?
Ja ciebie. Żniwiarę dowaliłaś. Po lekkim wylizaniu.
Po lekkim wylizaniu.
I tak to nikt nie uwierzy, bo to jest masakra.
Jak masakra.
No masakra. Jest 1925 rok z kropką. O, wyostrz ładnie. O, widać kropeczkę delikatnie. Wiesz, jaki to jest strzał?
Ja nie wiem, bo ja pierwszy raz widzę taką monetę.
To jest mega, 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 mega strzał. No piękna jest. Piękna żniwiara. Pół odcinka o jednej monecie.
No.
Dobra, lecimy dalej. <laughs> Dopiero zaczęliśmy. A las.
To jest mój drugi dołek dzisiaj.
A las kocha nas. No jest mistrz.